Nadal zastanawiasz się, czy Twoja firma powinna być obecna w social mediach? Oto liczby, które powinny rozwiać Twoje wątpliwości. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku aż dwadzieścia osiem milionów Polaków korzystała z mediów społecznościowych. To prawie siedemdziesiąt procent populacji i siedemdziesiąt osiem procent wszystkich internautów. Także pytanie, gdzie są Twoi potencjalni klienci? No, na Facebooku jest ich aż siedemnaście przecinek jeden miliona, czyli prawie połowa populacji Polski. Na YouTubie dwadzieścia osiem milionów użytkowników. Jest to najpopularniejsza platforma w kraju. Na Instagramie jedenaście milionów użytkowników, z czego sześćdziesiąt procent to kobiety. I na TikToku jedenaście i pół miliona dorosłych użytkowników z dynamicznym wzrostem o dwadzieścia trzy procent w ostatnim kwartale. Co więcej, liczba użytkowników w social mediach wciąż rośnie. W ciągu ostatniego roku przybyło czterysta tysięcy nowych użytkowników. Także jeśli nie macie w social mediach, no to tracisz dostęp do ogromnej grupy potencjalnych klientów. Dlatego zacznij działać, zanim zrobi to Twoja konkurencja. Przydatne? No jasne. Dlatego obserwuj mój kanał po więcej marketingowych porad.